Czas na kolejny przegląd najlepszych gier na Androida. Choć rok szkolny zaczął się z przytupem, to wcale nie zamierzamy zwalniać tempa. Oto 5 bardzo ciekawych tytułów, które zdecydowanie umilą Was starcie ze szkołą. Rozpoczynajmy! A zaczynamy od bardzo relaksującej i przyjemnej produkcji, jaką jest Alpha Road. To nic innego jak Endless Runner, choć z pojazdem w roli głównej. Naszym zadaniem jest oczywiście dotarcie jak najdalej, a my musimy po prostu eliminować przeciwników, którzy pojawiają się na naszej drodze, robiąc to maksymalnie jak najbardziej efektownie. Prosta, przyjemna, niezbyt odkrywcza, ale wciągająca rozgrywka. Dune Surfer, bo to kolejna gra, którą przedstawiamy Wam w tym odcinku przeglądu najlepszych gier na Androida, to znakomita produkcja, jeśli chodzi o testowanie naszej zręczności i umiejętności przewidywania. Naszym zadaniem jest bowiem kreślenie takich linii, by nasz surfer dotarł jak najdalej. Teoretycznie więc mamy do czynienia z Endless Runnerem, ale wcale nie jest to klasyczny przedstawiciel tego gatunku. Naszym zadaniem jest bowiem doprowadzenie gościa jak najdalej, a wszystko tak naprawdę zależy od nas, od naszej zręczności i przewidywania tego, gdzie znajdzie się nasz bohater. Gdyby ktoś jakiś czas temu powiedział mi, że jedną z bohaterek przeglądu najlepszych gier na Androida będzie gra o łowieniu ryb, to w życiu bym nie uwierzył. A teraz cóż, zmieniam zdanie, bo River Legends A Fly Fishing Adventure jest po prostu tego warta. To bowiem gra o łowieniu ryb w najprostszym tego słowa znaczeniu. Naszym zadaniem jest wyławianie różnorodnych gatunków, używając do tego celu oczywiście wielu różnorodnych wędek, spławików, przynęt i innych tego typu rzeczy, a wszystko to w prześlicznej, dwuwymiarowej, pixelartowej grafice. No i choć paradoksalnie wydaje nam się, że łowienie ryb jest nudne, to w tym wydaniu absolutnie tak nie jest. Teraz czas na najgłośniejszy tytuł tego zestawienia, choć gra ta zawdzięcza swoją popularność głównie serialowi Netflixa. Mowa bowiem o Stranger Things 3 The Game, czyli produkcji, która jest grową adaptacją niezwykle popularnego serialu, który bije rekordy oglądalności i trudno się temu dziwić, bo jest naprawdę dobry. W tej produkcji mamy rozgrywkę ukazaną z rzutu izometrycznego. Oczywiście na swojej drodze spotykamy wielu różnorodnych bohaterów i wykonujemy wiele różnorodnych czynności, takich jak chociażby rozwiązywanie łamigłówek, walka z przeciwnikami, czy też wykorzystywanie różnorodnych nadprzyrodzonych umiejętności. A wszystko to naprawdę sprytnie połączone.
A teraz coś dla miłośników nieskrępowanej jazdy, efektownych trików i bardzo ładnej oprawy wizualnej. To wszystko znajdziemy w Trail Boss BMX, czyli produkcji, w której zasiadamy za kierownicą rowera i po prostu jedziemy przed siebie, korzystając z różnorodnych możliwości, jakie dają nam trasy, których mamy tutaj aż 40. Wszystkie zostały wykonane w zupełnie innym stylu, więc jeżeli myślicie, że nauczenie się podstawowych trików wystarczy na całą grę, to cóż, to nie ten adres. A przy tym gra wygląda naprawdę bardzo ładnie, więc po prostu warto ją sprawdzić. I to już wszystko, co przygotowałem dla Was w tym odcinku. Na kolejny oczywiście zapraszam już za kilka dni. Do zobaczenia!